BMW Seria 4 G22. Kontrowersyjne coupé, które efektownie odróżnia się od innych aut. Zostań do końca, a poznasz kilka ciekawych faktów, które warto o nim wiedzieć. Zacznijmy od kontrowersji, która się pojawiła wraz z premierą drugiej generacji BMW serii czwartej. Co wzbudziło wszelakie dyskusje na jego temat? Są to niewątpliwie ogromne nerki na kratce wlotowej przedniego grilla. Nowa czwórka wraca do korzeni. Pionowe kratki wlotowe już kiedyś istniały w bawarskiej marce. Odważnie powrócono do tego stylu i moim zdaniem wygląda to rewelacyjnie. Teraz nie da się pomylić BMW z żadną inną marką samochodową. To dobra informacja, bo wielu współczesnym samochodom brakuje swojej tożsamości. Zlewają się z tłumem i są zwyczajnie nudne. Tutaj jest zupełnie inaczej. BMW znowu zaczyna wyznaczać trendy projektowe, nikogo nie naśladuje, jest owszem nieco ekstrawaganckie, ale z pozytywnym kontekstem. Poza drobnymi detalami wnętrze ma być przeszczepione z serii trzeciej. Skoro już je znacie, to krótko skomentuję, że jest ono bardzo przyjazne dla oka, dlatego że nie ma w nim skrajnego minimalizmu. Czasem wydaje mi się, że auta w przyszłości będą miały jedynie kierownicę, ekran i nawiewy powietrza. Na szczęście BMW idzie własną drogą i wychodzi im to świetnie. Za ładną stylistyką kryje się sporo technologii. Współczynnik oporu powietrza, który i tak był bardzo niski, bo wynosił 0,29, obniżono do 0,25. To pozwala podróżować w komfortowej ciszy przy dużych prędkościach i wpływa pozytywnie na spalanie. Silniki, jak to w BMW, nigdy nie są słabymi jednostkami. Dostaniemy na początku 3 benzyniaki i 3 diesle. Najsłabszą jednostką benzynową jest 184-konny silnik dysponujący momentem obrotowym na poziomie 300 Nm. Mocniejszy posiada 258 koni i 490 Nm. Najmocniejszy sześciocylindrowiec M440i będzie dysponował 374 końmi mocy i 500 Nm momentu obrotowego. Dodatkowo technologia Mild Hybrid zapewni 11 koni mechanicznych mocy. To rozpędzi serię czwartą do 100 km na godzinę w 4,5 sekundy. Bardzo pomocna w osiągnięciu tak dobrego wyniku jest 8-stopniowa automatyczna skrzynia ZF oferowana w standardzie. To nie wszystko. BMW wprowadza funkcję Sprint, która zmaksymalizuje osiągi na czas przyspieszania. Wysokoprężne jednostki będą miały 190, 286 i aż 340 koni mechanicznych mocy w topowej odmianie M440d.
Jeśli to nadal będzie dla kogoś zbyt mało, to w 2021 roku do oferty dołączy M4 z motorem, który zapewni przynajmniej 473 konie mechaniczne. Absolutną nowością będzie tutaj napęd na 4 koła z możliwością wyboru trybu jazdy wyłącznie z napędem tylnej osi. Za taką przyjemność trzeba będzie jednak słono zapłacić, bo już teraz M4 zaczyna się od 377 tysięcy złotych, co może oznaczać, że nowy model zbliży się do kwoty 400 tysięcy złotych.
It's pure joy to look at and to drive.
Właściwości jezdne będą lepsze niż w serii trzeciej.
Very aspects of the BMW brand.
Środek ciężkości obniżono o 21 mm, poszerzono rozstaw kół, a rozłożenie mas pomiędzy osiami wynosi idealne 50/50.
The 4 is forward-looking interpretation of BMW Coupe is set for customers who desire aggressive design combined with advanced
W standardowym wyposażeniu znajdziemy usportowione zawieszenie, zaś opcją jest zawieszenie M-Sport oraz adaptacyjne amortyzatory BMW M.
sets a benchmark.
Dodatkowo można się pokusić o progresywny układ kierowniczy i sportowy układ różnicowy z pełną blokadą dla tylnej osi. Niemcy wyposażyli swoje nowe coupé w wiele najnowszych rozwiązań technicznych.
We took the already extremely sporty 3 Series and added another injection of charm.
Znajdziemy tutaj m.in. światła LED oraz lampy laserowe, w których zastosowano nowe diody do jazdy dziennej w formie litery L. Na liście opcji pojawił się także wyświetlacz HUD, sterowanie gestami dla systemu multimedialnego, kamery 360 stopni oraz nagłośnienie Harman & Kardon.